Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich syna swego, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła? Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka.
Dziś Jezus opowiada pewną przypowieść, w której chce nam pokazać, że wszystko, co otrzymaliśmy, jest darem od Boga. Moje życie, moje ciało, moje talenty nie są mi dane na własność. To jest rodzaj dzierżawy. Nikt nie żyje tylko dla siebie. Czy na co dzień pamiętam, aby rozwijać swoje talenty na większą chwałę Bożą? Czy nie marnuję czasu, który również jest darem od Boga? Jak traktuję swoje ciało? Czy dbam o zdrowie? Czy może zbyt przesadnie skupiam się na ciele? Czy również pamiętam o rozwój swojej duszy? Dbajmy o to wszystko, co utrzymaliśmy z łaski, aby nigdy nie usłyszeć słów. Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce.